Zabierają posła po to, żeby go podwieźć do prokuratury, do której i tak się udaje. A dlaczego o tym mówię? Dlatego, że w międzyczasie może Państwo kojarzycie faceta, który nazywa się naprawdę Rubcow, a podpisywał się, że Pablo González. Miał być hiszpańskim dziennikarzem, który opisywał reżim Zjednoczonej Prawicy w Polsce. I ten pan González miał panią Magdalenę H. I z tą panią Magdaleną H. współpracowali w taki sposób, że zbierali informacje i wynosili je w ramach działalności szpiegowskiej do Federacji Rosyjskiej. Za czasów Zjednoczonej Prawicy ABW zatrzymuje pana Rubcowa, czyli Gonzalesa. Podnosi się krzyk, między innymi chyba posłanka stąd wybrana do Europarlamentu, o której za chwilę powiem, pani Gasiuk-Pihowicz, czy teraz chyba już tylko Gasiuk, bo bez Pihowicz, ale to zaraz do tego dojdziemy, bo kiedy jest neosędzia, w jej sprawie to jest to sędzia, a kiedy w innej sprawie to nie jest to sędzia i za chwilę powiem też o jej sprawie, której nie powinienem poruszać, ale no, z uwagi na to, że ona jest hipokrytką, to sobie pozwolę na prywatną wycieczkę. No i teraz przejdźmy do tego pana Rubcowa, czy do pana Gonzalesa. Ponieważ on został wymieniony w ramach wymiany szpiegów, jakkolwiek to zostało ocenione pozytywnie, czy też nie, czy Polska coś z tego miała, ale osobiście go na lotnisku witał Władimir Putin. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że pani Magdalena H., z tego co udało mi się znaleźć, znajduje się w tej chwili w Wietnamie. Ona wyjechała. Wyjechała z Polski. Czy ABW nie miała, nikt nie miał tam czasu na to, aby zatrzymać kobietę, która współpracowała i ma zarzuty szpiegostwa na rzecz Federacji Rosyjskiej. Czyli tu ABW ma siłę, tak? Kolejna sprawa, która w ostatnich dniach, Państwo, nie wiem, czy ktoś widział tytuł w takim portalu, już nie będę mówił o żadnym tam związkach z innym państwem, bo oni później podnoszą krzyk, że to są wolne media. Znalazłem taką informację, że bossowie mafii pruszkowskiej są na wolności. Chodzą sobie, to chyba Słowik teraz, kolejna sprawa. No ale Dariusz Matecki jest tak niebezpieczny i tak samo jest niebezpieczna pani Karolina, urzędniczka, która rzekomo miała co zrobić? Miała dać pieniądze na rzecz fundacji księdza, który wybudował fundację Archipelag, czyli zespół wysp. Osoba pokrzywdzona idzie do takiego miejsca i miała znaleźć możliwość, taką oazę, wyspę swoją, żeby po prostu być bezpieczna. I te przestępstwo miało polegać na tym, że kradli pieniądze po to, żeby wybudować ośrodek i pomagać innym. Jeżeli to jest kradzież, no to wiecie Państwo, to taki Robin Hood widać, że potrafi być jakby, tu gdyby był dzisiaj był i miałby zgodnie z prawem, to by wydawał na to, żeby pomagać innym Tak jak to zrobił ksiądz Olszewski. Bardzo niebezpieczny ksiądz Olszewski dla władzy, bo aż tyle miesięcy musi siedzieć w areszcie. Ale w międzyczasie facet, który próbował, no, zaatakował dziewczynkę, wyszedł z więzienia, bo sędzia stwierdził, że no nie jest niebezpieczny. 13-letnia dziewczyna miała być zmuszona do czynności, ale tutaj to nie ma nic złego, prawda? On może sobie chodzić. Ale ksiądz jest niebezpieczny, urzędniczka jest niebezpieczna. Urzędniczka, która zgodnie z prawem, jedna i druga, mogła przekazać, przygotować dokumenty po to, żeby dać właśnie pieniądze na rzecz fundacji, którą ten ksiądz prowadzi. I tam rzekomo doszło do nieprzestrzegania rozporządzenia. No to co zrobić z osobą, która łamie ustawę, jak Donald Tusk? Bo w przypadku chociażby sędziów sądu apelacyjnego musi być zgoda kolegium. Nie było, no to Bodnar odwołał sędziego z najważniejszego jednego z sądów w Warszawie, prawda? Nie było, no to co? No to co z takim gościem, co z takim Bodnarem zrobić? Co zrobić z facetem, który wchodzi do telewizji siłowo? Mimo to, że jest ustawa, no co zrobić?
Do więzienia.
No jeżeli oni tu za rozporządzenie takie cuda robią, no ale co zrobić z facetem, który wchodzi do prokuratury, mimo to, że musi być zgoda pana prezydenta na odwołanie prokuratora krajowego. No i wtedy wychodzi ten przebieraniec, który siedzi w budynku prokuratury krajowej, potrzebował ślusarza, żeby wejść do gabinetu i mówi, że jeżeli Sąd Najwyższy stwierdzi, że ja nie jestem prokuratorem krajowym, no to wtedy się do tego zastosuję. Sąd stwierdza, oni stwierdzają, że to nie jest sędzia. A przed chwilą mówił zupełnie co innego. To pokazuje ich jakby hipokryzję i do czego dążą. Ostatnia komisja regulaminowa, trochę o tym Patryk mówił. Pan prokurator, który to prowadzi, jest dwóch, bo jedna pani zrezygnowała, się przestraszyła, jest dwóch. Jeden to jest Woźniak, tu jest podział chyba Jagiellonia, tak, i Legia Warszawa. No Legia Warszawa bardziej zna Starucha, to jest taki kibic Legii Warszawa, który za to, że krzyczał Donald, twój rząd to no i wiecie państwo, teraz byście byli ścigani osobistymi więźniami Donalda Tuska moglibyście się stać, tak jak stał się Staruch. I oni go wsadzili na ileś miesięcy do więzienia, do aresztu.
9.
Na 9 miesięcy do aresztu facet poszedł. No i co się okazało po czasie, że on wygrał, że bezpodstawnie go aresztowali, a Woźniak prowadził tą sprawę. Czyli ten prokurator, który dzisiaj zajmuje się wchodzeniem siłowym czy do domów, czy też do sprawami Funduszu Sprawiedliwości. Tam jest drugi prokurator, nazywa się Ślepokura. I ten facet myśli, że się trafiło się ślepej kurze ziarno, że on będzie miał awans za to, że dojeżdża opozycję. No i ten facet podaje posty polityczne. Jeden tam z takich osób, które lubi sobie czasami coś widocznie sięgnąć do głębszego, napisał, co to za debil, określając mnie tak. No dobra, ja mam grubą skórę, się tym nie przejąłem, ale ten ślepokura to podał dalej. Prokurator, wiecie, no takie rzeczy, jest tak aktywny. No i dlaczego o tym mówię? Dlatego, że Patryk przed chwilą, ile lat ci grozi? 3 lata jest tak, tak? 3 lata Patrykowi grozi więzienia za to, że podał wpis, który pokazuje, jak się zachowują imigranci.
To mam proces już.
No proces ma.
Zdjęto mu immunitet. Ale dlaczego o tym mówię? Ponieważ ten ślepokura podał dalej te wpisy i ten rzecznik neoprokuratury dostał pytanie, no ale panie, facet, na tyle tysięcy prokuratorów, dlaczego dajecie faceta, który jest zaangażowany politycznie? A on mówi, no ale podanie dalej nie oznacza poparcia. To nie jest nic takiego, no ale tu w sprawie Patryka jest 3 lata. Tak? A tutaj nie, no bo to jest prokurator, no bo to jest innej jakości człowiek w ogóle, no wiecie, no oni w ogóle, no przecież to są, tak jak Giertych, w ogóle nic na jego temat nie można powiedzieć, wiecie, no on jest taki, nie wiem, ja tu nie zemdleję, co prawda, jak on nie wyjadę nagle, bo ktoś kiedyś zadał pytanie skądinąd mojemu koledze z parlamentu, akurat my z kolegą z Ostrołęki siedzieliśmy w ławce sejmowej, dlatego tak się śmiałem, że miałem przyjemność poznania, ale akurat nie mówię o tej historii, tylko nawiązuję do tego, że jeden z posłów, chyba, Piotrek Król, dostał pytanie w telewizji, mi się bardzo spodobało, czy boicie się zespołu Romana Giertycha? A na co on odpowiada, tak, wszyscy w tej chwili przechodzimy masowe szkolenia, jak zemdleć i znaleźć się na terenie Włoch. Więc to pokazuje jakby, czym mamy do czynienia, na wszystko zawiadomienia, czy inflacja zawiadomień i tych absurdów jest tak duża, że my dzisiaj dochodzimy do paraliżowania państwa tam, gdzie nie powinny służby działać, działają nadmiernie. Bo przecież do emerytki weszli, bo napisała coś na tego świętego Jurasa. A ja 3 tygodnie czekam na odpowiedź z policji, gdzie jakaś kobieta napisała, że tego sku trzeba odstrzelić. 3 tygodnie nie mam odzewu. No ja tam strachliwy nie jestem, no ale wiecie, no w sprawie Jurka Owsiaka, to na drugi dzień tam komendant pojechał i tą emerytkę niebezpieczną jako broń zabezpieczono pewnie balkonik, czy też, bo ta pani po prostu była no, starsza osoba, aż mi szkoda się jej zrobiło, no bo ona nic takiego nie napisała. Po prostu w emocjach może, no ale to reakcja państwa jest widać tam, gdzie nie ma takiej potrzeby. No, są ludzie tacy jak na przykład Grodzki, chyba z 200 świadków, że coś zrobił, no ale nie, no tam jest sprawa czysta, cicho, prawda? Giertych przecież on jest pokrzywdzony. Brejza tak samo, no biedny człowiek, no wiecie państwo, no wszyscy są tam, mają procesy, a on nagle okazuje się, że jest pokrzywdzony, no oni tam mieli chyba, nie wiem, czy już były skazania, czy też nie, tam wiesz, wiecie państwo, oni grożą później tymi procesami. Ja tam do Strachliwy też, tak jak wspomniałem, nie należę, że chodzi o tą drugą stronę, bo zaraz do nich przejdziemy. Jak wygląda nasza reprezentacja. No i to omówiliśmy jakby sytuację w Polsce, teraz przejdę do Parlamentu Europejskiego, bo to jest dość istotne. O tym również Patryk wspominał, jaką dzisiaj mamy do czynienia z jaką bandą hipokrytów. Tak jak Trzaskowski. Nord Stream 1, Nord Stream 2, on mówił prywatny projekt. Teraz twierdzi, nie, to w ogóle jest, wiecie, no to tak, teraz nagle nazywa rzeczy po imieniu. Resetu z Rosją nie było, no bo to ostatnio Sikorski mówił, że to Obama wymyślił, a są fragmenty w internecie, mówi, że to nie Obama, tylko myśmy wymyślili ten reset. On tak mówi sam przecież. Też Donald Tusk mówi, że chcemy dialogu z Rosją taka, jaka ona jest. Z tą obroną na linii Wisły są dwie osoby, które ujawniły takie jakby plany i w jaki sposób Polska mogła być podzielona, tylko w różnych okresach, jeżeli chodzi o wojnę. To jest Kukliński, paradoksalnie, no bo on przecież ujawnił, jak Zachód miał reagować i jak te mapy miały wyglądać. I Mariusz Błaszczak, pan premier. Dlaczego on to zrobił? Dlatego, że zmieniła się doktryna. Zresztą w ogóle cała doktryna podejścia do Federacji Rosyjskiej się zmieniła i też do sytuacji geopolitycznej, jak przyszła Zjednoczona Prawica, bo my uważaliśmy, że trzeba się zbroić. My zasady chcesz pokoju, szykuj się na wojnę. Oni uważali inaczej. No. Nowacka uważała, że po co nam armia, tylko ofiar będzie więcej. To jest oficjalna jej wypowiedź, przecież jak z Palikotem, bo no teraz pani ministra, czy jak oni tam się określają, bo takie zadanie zawsze daje, jak jest wojewoda w takim razie, no nie wiem. To jest, no bo jeżeli feminatyw od wojewody, nie wiem, pani wojewoda nie może być, no to wojewódka chyba, tak? No bo jak to wejść. Ale to już jest ich sprawa. No i teraz przejdźmy do tego Parlamentu jeszcze Europejskiego. Europejska Partia Ludowa. ETS 1, 30-40% tego rachunku tu, was wszystkich, to jest europodatek. Dzisiaj jadąc zobaczyłem 68 euro. Już jest w tej chwili, no bo to spada zawsze, kiedy jest trochę no, mniejszy jakby sezon grzewczy, ale za chwilę znowu pójdzie to do góry do 100 euro. I co się dzieje? No my wszyscy za to płacimy. 1200 do 2000 lekko każda rodzina zapłaci za ten europodatek, bo on jest po prostu w waszym rachunku. Instytucje finansowe czy jakieś banksterzy sobie grają i dzięki temu wyciągają to z waszych kieszeni. Skomplikowany system, bo żeby go zrozumieć, to trzeba by było tutaj coś rozrysowywać, ale na to wszystko kto się zgodził? Ewa Kopacz, Donald Tusk, ale nie, oni teraz twierdzą, że to Prawo i Sprawiedliwość się zgodziło. Ale to był 2014-13, jeszcze wcześniej. Tak samo kwestia migrantów. Oni nam zarzucają, że my się zgodziliśmy na pakt migracyjny, a kto go zatrzymał, kiedy Rafał Trzaskowski, Tomczyk i pozostali mówili, że może jesteśmy w stanie przyjąć migrantów? Nie ma żadnego polityka w Parlamencie Europejskim, chyba że to specjalnie pod publikę powie, z innego kraju niż też Polska, który powie, że na pewno Polska będzie zwolniona, bo przyjęliśmy Ukraińców, jeżeli chodzi o tych nachodźców, inżynierów, którzy biegają z tymi nożami. Dlaczego? Dlatego, że po prostu każdy patrzy na swój interes. Nie łudźmy się, że to będzie tak, że my jesteśmy zwolnieni z tego paktu migracyjnego, który jest przeforsowany i który spowoduje, że będzie, no, że my jakoś znajdziemy tutaj tą furtkę w postaci tych kwot Ukraińców, których żeśmy przyjęli, i że Polska będzie z tego zwolniona.